Za mikrofonem Łukasz Mróz z kancelarii Mróz Radcy Prawni, a to jest podcast Prawnik na budowie. Widzicie Państwo tutaj na slajdzie taką klasykę trzech podstawowych funkcji kar umownych. Tych funkcji można wymieniać w doktrynie zdecydowanie więcej, ale nie bawmy się w wydział prawa. Wyobraźcie sobie Państwo te trzy funkcje jako taki wykres kołowy, tort do podziału. Macie funkcję stymulującą, czyli kara ma za zadanie skłaniać wykonawcę, żeby prawidłowo realizował umowę. Najprostszym przykładem jest kara za termin. Będziesz pracował terminowo, bo widzisz, że zapłacisz mi, jeżeli naruszysz termin. Druga to jest represyjna i to jest taki czysty bat, czyli macie zaboleć to, że zachowałeś się niegrzecznie. Nie wiem, na ile wpisuje się to w najnowsze trendy wychowania pociech, no ale w trendach wychowania wykonawców od lat funkcjonuje. I ostatnia, odszkodowawcza. Tu wielkiej filozofii nie ma. Mam uproszczoną formę pokrycia swoich strat przez twoje naruszenie. I teraz Państwa ocena, jak macie to podzielić właśnie na takim wykresie kołowym, czyli macie 100% w praktyce do podziału i trzeba to na trzy części rozbić, jaki ciężar poszczególnym elementom byście Państwo przypisali? Ile procent ze 100 na ważność funkcji odszkodowawczej, ile procent ze 100 na ważność funkcji stymulującej, ile procent ze 100 na ważność funkcji represyjnej. Ja sekundkę zamilknę, poopowiadam Państwu, żeby nie sugerować Państwa, jakoś nie naprowadzać na swoją optykę. I zaraz powiem Państwu, jak to wygląda w moich obserwacjach i jak to wygląda też w tym, co widzę w sądzie. U pana Tomasza mamy odszkodowawczą 25, stymulującą 45 i 35 za karę, czyli główny ciężar na stymulację. U pani Vanessy mamy już rozkład bardziej równy, bo jest i stymulacja, jest i represja. Kolejna osoba to już mocny ciężar na, przepraszam, pomyłka, nawet mocniejszy, nie 50, a 60% na stymulację. U pana Michała represja gra mocną rolę i taki represyjno-odszkodowawczy charakter. To, co widzę w tych swoich ankietach, takich, tak to nazwijmy, eksperymentach na szkoleniach stacjonarnych, to jest przypisywanie głównej roli funkcji stymulującej. Jakoś tak rynek zaczął postrzegać kary i to nie tylko strona inwestorska, bo to, że ona upatruje tej roli, to jest zrozumiałe, bardziej powiedzmy niż po stronie wykonawczej. Ja natomiast, szczerze mówiąc, wrzuciłbym 70, czy może niech będzie 65, 25 i 10 mi zostaje, tak, jeżeli dobrze liczę. Funkcja represyjna dla mnie jest takim marginesem i macie Państwo na przykład wrzucony tutaj przykład takiego orzeczenia, gdzie sąd borykał się mocno z tą funkcją, stwierdzając, że no słuchajcie, okej, niemal w całości roboty zostały wykonane. Tak naprawdę wierzyciel, czyli inwestor, dostał taką wartość, której oczekiwał, szkody żadnej nie poniósł, no to za co my tutaj mamy karać wykonawcę? Bo jeżeli byłaby kara umowna, powiedzmy, przewidziana, rzadki scenariusz, ale czasami jest, za niezgłaszanie podwykonawców. I powiedzmy jest scenariusz, gdzie ja złożyłem sprzeciw do zgłoszenia, a mimo to drań mi wprowadził tego podwykonawcę na plac budowy. W tym kontekście ta represja jak najbardziej mnie przekonuje, bo mamy takie jawne naruszanie z premedytacją kontraktu i tego, co wyraziłem jako zamawiający, ale w klasycznym scenariuszu powiedzmy, że nie jest to dla mnie najbardziej przekonujące. Tę dominację funkcji stymulacyjnej też jak najbardziej widzę, czytając uzasadnienia wyroków sądów co do miarkowania kary, bo tam regularnie podkreślają, że musi, że ja jako sąd nie mogę mocno obcinać, bo jeżeli pójdzie wieść gminna wśród wykonawców, że sąd zawsze i tak uratuje, to ta funkcja stymulacyjna nie będzie osiągnięta. W teorii powinna dominować ta funkcja odszkodowawcza, bo kara umowna jest zryczałtowanym odszkodowaniem, czyli nadal w samej nazwie mamy, że jest formą odszkodowania. Ale Bogiem a prawdą to nie wiem, czy spotkaliście Państwo inwestycje, albo zupełnie uczciwie mówiąc, czy sami robiliście coś takiego, gdzie na potrzeby inwestycji szacowaliście, jakie są potencjalne szkody, które może wywołać, czy to nieterminowe zakończenie, czy odstąpienie od umowy i do tego dobieraliście Państwo karę umowną. Ja biję się w pierś, takiej symulacji nie prowadziłem nigdy. Wpisuję się te 10-20% chociażby za odstąpienie, no bo jak to pani mecenas pewne gdzieś słyszałem, fajnie powiedziała, taką metodą na motyle. Ten motyle, tamten motyle, to ja będę miał. Ale nie przynudzam tym Państwa tylko z uwagi na jakieś akademickie zapędy. Zaznaczanie tej funkcji ma wymierną wartość w kontekście miarkowania właśnie.
Bo jeżeli na etapie negocjacji podkreślimy, najbardziej takim pierwszorzędnym pożądaną rzeczą jest podkreślenie funkcji stymulacyjnej, czyli chociażby wykonawca wprowadza podwykonawcę i wprost mu zastrzega, że słuchaj, my jesteśmy już dość blisko ścieżki krytycznej, ciasno mamy w harmonogramie, kara umowna, którą tutaj widzisz, licz się z tym, że ona będzie w pełni egzekwowana, bo z uwagi na to, że jest ciasno, my musimy mieć bat, który skłania cię do pracy i ten bat będzie nawet ponad standard rynkowy. Podbijemy chociażby wysokość tej kary z tego zwyczajowego 0,5 na 0,75. Jeżeli później w trakcie procesu sądowego o te kary umowne pojawia się kwestia miarkowania, to jeżeli wykonawca będzie w stanie wyciągnąć taką kartę, wskazując, że ale Wysoki Sądzie, tak, to bolało, ale to miało boleć. I to nie jest kwestia kopiuj wklej, które my robimy w każdej umowie, ale to była kwestia podyktowana tą konkretną inwestycją. Będzie to bardzo wartościowy argument. Przy czym tak czysto praktycznie zastrzegę, nie będąc fanem pompowania umów nad miarę, no bo zaraz może przyjść myśl, dobra, to my do naszego wzorku dopisujemy postanowienie, zgodnie z którym dominującą rolą jest kary jest stymulacyjna i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie już Państwo to wrzucać, wrzucajcie w inne miejsce. Niech to będzie protokół z negocjacji, niech to będzie nawet ta mailowa wymiana wersji umowy. Jak długo takiego maila sobie później zachowacie w folderze z dokumentami kontraktowymi, bo później po latach absolutnie nie będziecie pamiętali, że takie rozmowy były. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro@kancelariamroz.pl albo zadzwonić na 577 665 077. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na Budowie.